Siemanko, tutaj MATAMET. Zapraszam Was na w sumie pierwszy timelapse i w sumie pierwszy jakikolwiek materiał z fikcyjnej Wielkopolski w skali 1 do 1. Dzisiejszy materiał przedstawia budowę odcinka między Mrowinem a Napachaniem. Jest to droga wojewódzka 184. No i jak widzicie, od razu inna charakterystyka pracy niż w przypadku fikcyjnej Polski 1 do 5. Jednak mimo wszystko w skali 1 do 5 nie wszystko uda się oddać tak jak jest to w rzeczywistości 1 do 1, prawda? No jednak na mapie 1 do 1, jak w tym przypadku, no, jest to w sumie powiedzmy, że obowiązek. Więc prace idą dużo wolniej, dużo dokładniej i na pewno dużo więcej zabawy jest w wszelkiego rodzaju różnych szczegółach i takich pierdołach. Natomiast buduje się to bardzo fajnie, bardzo przyjemnie i miło będzie kiedyś za kilka lat pojeździć po terenach, które w sumie zna się z rzeczywistości. Praktycznie codziennie się jeździ tymi drogami. Co do premiery mapy, no cóż, fikcyjnej Wielkopolski raczej nie planuję póki co wydawać, z racji tego, że chciałem sobie stworzyć po prostu taki poboczny projekcik, który sobie buduję typowo pod siebie. Też z racji tego, że właśnie buduję możliwie jak najbardziej rzeczywistą mapę. Już teraz wiem, że nie będzie ona za bardzo zoptymalizowana. Będzie ścinać miejscami na terenach, które mam już gotowe. Nawet mi ścina. Natomiast jako cel właśnie dałem sobie wykonanie mapy, która przypomina jak najmocniej prawdziwe tereny i tego się cały czas trzymam. Nawet kosztem właśnie optymalizacji i czasem kosztem typowego druciarstwa, co było widać na Polsce. Jednak dopiero tutaj na Wielkopolsce, jakby ktoś, kto zajmuje się edytorem tak bardziej poważnie niż ja, spojrzał na to, to pewnie by mnie wyśmiał i zobaczyłby, jakby zobaczył, co tak naprawdę <laughs> odwalam właśnie tutaj. Natomiast no, czasami się nie da inaczej, nie da się na skróty i trzeba dosyć mocno przekombinować pewne tutaj aspekty, jeżeli chodzi o edytor. Także słuchajcie, no miłego oglądania, dajcie jakieś opinie, co myślicie o tym odcinku, który zbudowałem. No i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Cześć, siemanko. A, jeszcze takie małe ogłoszenie. Jeżeli ktoś byłby w stanie mi wykonać ambonkę dla myśliwych, które są zazwyczaj przy lasach, byłbym dozgodnie wdzięczny.
Ponieważ na tym terenie, który właśnie aktualnie tworzę w Wielkopolsce, tych ambonek jest od zajebania, a niestety w edytorze żadnego modelu nie ma. Jak będziecie mogli zobaczyć, pod koniec materiału wykorzystałem jakiś model wieży ciśnieniowej z któregoś z DLC. No, wygląda to w miarę spoko, ale jednak mimo wszystko jakaś dedykowana, prosta ambonka, która nie musi być właśnie za bardzo szczegółowa, z racji tego, że one są dosyć daleko od drogi. No, jakby ktoś to wykonał, byłbym naprawdę bardzo wdzięczny. Także, no, teraz to już naprawdę koniec. Elo.